Zobaczcie, co przygotowała firma Alexandra. Statki w takim mini opakowaniu. W takim samym rozmiarze jest jeszcze Chińczyk. I to wszystko się w tym małym opakowaniu pomieściło. Patrzę na ten mini Chińczyk w internecie, mini pioneczki, mini plansza. A teraz zobaczmy te statki, co w środku jest. Instrukcja obsługi, mazaki i dwie plansze. Widzicie, te mazaki są takie fajne, że można nimi wszędzie napisać i one się zmyją. Przykładu, jeśli się nie zmyje, mam przychlapane od matki. Zmyło się. Znaczy się za skórę też się zmywa, ale na skórze szybko zastyga. No na tym kartonie powoli zasycha, więc spokojnie się zmywa. Także plansza jak plansza, stoją takie kartony. W sensie firma Aleksander rywalizuje z Treflem. Jest to dosyć dobre posunięcie tworzyć takie podręczne gry, aby wygrać tą walkę z Treflem, kto jest większym przedsiębiorcą, większym przedsiębiorstwem. O! I myślę, że pomysł udany i życzymy sukcesu. I z tych minigier mam nadzieję, że będzie udany sukces. No to pa.